Siemano, w dzisiejszym materiale przetestujemy sobie wszystkie możliwe batoniki, jakie znajdziecie w hipermarkecie. Zapraszam do oglądania. Batoniki będziemy wybierać od najtańszego do najdroższego. Dobra, lecimy z tym czterdzieści pięć groszy, czterdzieści dziewięć groszy i pięćdziesiąt dziewięć groszy, siedemdziesiąt osiem groszy, osiemdziesiąt cztery grosze, złoty osiem, złoty czternaście, złoty trzydzieści osiem, o sorry, siedemdziesiąt osiem groszy kolejne, złoty dziewięć, złoty sześćdziesiąt dziewięć, złoty osiemnaście. Znajdziemy tutaj jeszcze batonika za sześćdziesiąt dziewięć groszy, złoty pięćdziesiąt osiem, dwa dwadzieścia dziewięć, dwa dwadzieścia osiem, też dwa dwadzieścia osiem. W sumie najdroższy, dwa siedemdziesiąt osiem. Kochani, tak się prezentują nasze batony. Łącznie za wszystko zapłaciliśmy dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt siedem, a najtańszy batonik był ten, który kosztował czterdzieści pięć groszy. A najdroższym batonem był ten, kosztował dwa siedemdziesiąt osiem. Najtańszy batonik kojarzy mi się ze smakiem takich wafelków, jakie możecie kupić w paczkach. Teraz przetestujemy najdroższego batona, kosztował dwa siedemdziesiąt osiem. Mmm, dziesięć na dziesięć. Dobra kochani, w następnym odcinku, jeżeli zostawicie tutaj tysiąc łapek w górę, będziemy jedli te batony przez cały dzień. Łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w następnym materiale już jutro. Do zobaczenia.